Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej Platformy Obywatelskiej. Chciałbym dzisiaj poruszyć bardzo ważny temat. Zresztą zajmujemy się tematami przeważnie związanymi z finansami miasta, z tymi pieniędzmi miejskimi, które w różnych okolicznościach są albo marnotrawione, albo niezgodnie z prawem dysponowane, a argumentem za na przykład zamykaniem szkół, bibliotek jest zawsze, że nie ma pieniędzy w budżecie miejskim. Chciałem przedstawić przykład, jak się dba o pieniądze miejskie i jak działa nadzór właścicielski w przypadku szczególnie udziałów miasta w jednej ze spółek miejskich. Tą spółką miejską będzie, znaczy spółką miejską, to spółka miejska Zieleń Miejska, jest to spółka z o o z udziałem miasta. Ta Zieleń Miejska, jak sami wiemy, zajmuje się z utrzymaniem zieleni, konserwacją zieleni, lasów komunalnych, a także posiada zakład pogrzebowy. Także do końca zeszłego roku zajmowała się administracją, zarządzaniem cmentarzem komunalnym. Zresztą ten cmentarz komunalny jest dosyć ciekawą sprawą, dlatego że za samą administrację danymi e, niezwiązaną z fizycznymi jakimiś tam pracami konserwacyjnymi czy, czy sprzątaniem, e, Zieleń Miejska pobierała kwotę około pięciuset tysięcy rocznie. Była to umowa z dziewięćdziesiątego drugiego roku e, i ta kwota za te usługi była taka dosyć wygórowana, ale z końcem zeszłego roku e, ta umowa się zakończyła. W tej chwili cmentarzami administruje administracja zasobów komunalnych. Więc podam Państwu przykład, jak z udziału, który miało miasto Zieleni Miejskiej trzydzieści pięć procent, poprzez zaniechania, rezygnację i no, bym powiedział, że niegospodarność, doprowadzono do tego, że ten udział w tej chwili w majątku firmy miasta jest na poziomie dziewięć procent. Zieleń Miejska, tak jak mówiłem, jest to spółka z o o, w zarządzie jest pani Chrzanowska Katarzyna, pan Chodynicki Ryszard, pan Kalinowski Wiktor. Jak widzimy, nie jest to przypadkowa zbieżność nazwisk. Zawsze w spółkach miejskich, czy w spółkach powiązanych z miastem, czy firmach powiązanych z miastem pojawia się przeważnie wianuszek tych samych zaufanych osób. I to nie jest taki pierwszy przypadek. Myślę, że wiele innych przypadków można podać. Podałbym też, że sprawy na przykład sądowe, bardzo często pojawia się pan mecenas Górski, który reprezentuje M P C, M P W I K, miasto, prezydenta prywatnie, więc to jest cały czas krąg tych samych osób, które kręcą się w różnych układach biznesowo-towarzyskich z władzami miasta, przede wszystkim z panem prezydentem Andrzejem Pałuckim.
Zieleń Miejska powstała z przekształcenia Rejonowego Przedsiębiorstwa Zieleni i Usług Komunalnych we Włocławku. Była to spółka pracownicza z udziałem miasta. Ten udział miasta na początku wynosił trzydzieści pięć procent. Udział został w postaci aportu finansowego i aportu rzeczowego, czyli wyposażenia przede wszystkim samochodów. Te przekształcenie nastąpiło w dziewięćdziesiątym drugim roku i od dziewięćdziesiątego drugiego roku taki stan prawny, czyli z tym udziałem pozostawał do roku mniej więcej dwa tysiące dziesiątego. Żeby tu przedstawić, że... Momencik, bo coś mi się tu... Żeby przedstawić, że Zieleń Miejska jako firma jest dosyć wartościowym klejnotem, bym powiedział, w biznesowym we Włocławku, to sama wartość majątku na dwa tysiące dziesiąty rok na koniec to jest milion trzysta trzydzieści dziewięć tysięcy. Co do tej wyceny mamy pewne wątpliwości, ale w każdym razie milion trzysta trzydzieści dziewięć podawane jest w K R S-ie. Tu na majątek składa się działka, która jest wyceniana na siedemdziesiąt pięć tysięcy. Dosyć mała kwota, bo z tego co wiem jest to działka o powierzchni osiem tysięcy dziewięćset metrów mniej więcej w dobrym miejscu przy Wienieckiej, czyli raczej wartość tej działki jest wyższa. Budynki, budowle, maszyny, maszyny specjalne, urządzenia techniczne, bo jak wiadomo Zieleń Miejska dysponuje także odpowiednim taborem do wykonywania swoich usług. Zieleń Miejska ma także zagwarantowane stałe przychody. Przychody w bardzo dużym stopniu są to umowy zawarte z miastem lub z firmami, które są zależne w pewnym sensie od miasta. Na przykład z tytułu utrzymania, utrzymywania zieleni i praw porządkowych, czyli większości usługi zlecane przez miasto. W dwa tysiące dziewiątym roku było to sześćset czterdzieści dziewięć tysięcy, utrzymanie lasów komunalnych trzysta pięćdziesiąt tysięcy, targowisko przy Cmentarnej dziesięć tysięcy, no z tytułu dzierżawy nieruchomości właśnie przy Wienieckiej, która była wyceniana na siedemdziesiąt osiem tysięcy, to jest sto szesnaście tysięcy. No i usługi pogrzebowe, czyli zakład pogrzebowy to jest milion trzysta siedemdziesiąt sześć tysięcy. To jeszcze jest dosyć ciekawa sprawa, dlatego że Zieleń Miejska w chwili, kiedy posiadała już zakład usług pogrzebowych, jednocześnie była administratorem cmentarza, czyli w zasadzie ta sprawa nadawała się pod Urząd Regulacji Ochrony Konkurencji, dlatego że regulacji, no, U O K, przepraszam, pomyliłem nazwę. W każdym razie była dosyć dziwna, dziwna sytuacja, że firma, która zarządza cmentarzem, jednocześnie świadczyła usługi w branży, która konkurowała z firmami, które świadczyły usługi na tym cmentarzu, szczególnie jak mówimy o innych firmach pogrzebowych. Ale w każdym razie przychód, znaczy obrót roczny milion trzysta siedemdziesiąt sześć, jest to dosyć duży obrót, jak widać w dwa tysiące dziewiątym roku wykazała obrót dwa miliony dziewięćset. Jest to dosyć Myślę, że porządnie działająca firma z porządnym obrotem.
Można mieć pytanie teraz?
Tak?
Bo tutaj widzę, że utrzymanie targowiska przy ulicy Cmentarnej, a czy to jest nadal, czy to wygasło wraz z tym, że cmentarz już jest w innym zarządzaniu?
Znaczy nie wiem, no, dobre pytanie, ale nie wiem, czy nadal takie jest, dlatego że od, nie mam danych z dwa tysiące czternastego roku, bo raportowanie dopiero będzie w czerwcu dwa tysiące czternastego. Mam ostatnie raporty z dwa tysiące trzynastego i tam także ta pozycja jest. No bardzo możliwe, że tak, że w tym momencie, jeżeli będzie, że ta utrzymanie targowiska przy cmentarnej było częścią umowy na administrację cmentarzem, czyli ta pozycja wtedy z tego wypadnie, tak? Ale no nie jestem pewien, dane będą dopiero gdzieś za dwa trzy miesiące w K R S-ie dostępne. Przychody rok później to już jest trzy miliony trzysta trzydzieści osiem tysięcy na przykład, czyli jak widać firma się prężnie rozwija i prężnie te przychody są stałe, firma jest stabilna, ma umowy z, z na przykład z Saniko, tak jak tu jest widać, które zleca jej utrzymywanie w zakresie zimowego utrzymania ścieżek rowerowych, ma umowę z Drogtomem na przykład na zagospodarowanie zieleni na Starym Rynku, ma umowę z Urzędem Miasta, więc jest to porządna firma, stabilna, z zagwarantowanym przychodem co najmniej do dwa tysiące piętnastego roku, bo tak ma podpisane umowy. Firma, która posiada majątek, jest to bardzo dobra, stabilna firma. Nie jest to coś bezwartościowego. Tak jak mówiłem wcześniej, ta wycena taka księgowa z papierów podawana jest milion trzysta trzydzieści dziewięć. No, robiliśmy rozeznanie, ile mniej więcej może być warty majątek zieleni miejskiej. I to jest bardzo ważny element, dlatego że takiego rozeznania, wyceny nie zrobiło nigdy miasto, przynajmniej w ciągu ostatnich paru lat. Zieleń Miejska posiada działkę przy ulicy Wienieckiej, posiada markę przede wszystkim w zasadzie z częścią nazwy Zieleń Miejska, ona w zasadzie już nie jest miejska, jest zielenią jako oddzielną firmą praktycznie, ale ten dodatek, przymiotnik miejska oznacza, że ludzie mają większe zaufanie do niej. Ta marka na włocławskim rynku jest dosyć znana też z zegarów kwiatowych, z utrzymania zieleni, a także pomaga na pewno, pomaga na pewno w zdobywaniu klientów dla przede wszystkim zakładu pogrzebowego. Więc wyceniając markę, wyceniając majątek trwały, nieruchomości, ruchomości, no i także portfel klientów podpisanych umów, czyli tak jak podałem, Saniko, Drogtom, Urząd Miasta, no tu wraz z paroma osobami, które w tych tematach pogrzebowych także są dobrze zorientowane, z osobami, które są w tej branży, wyceniliśmy, że wartość firmy na dzień dzisiejszy to jest około no, cztery i pół miliona złotych. cztery i pół miliona złotych to jest wartość zieleni miejskiej. Taka wycena, tak jak mówiłem, przez miasto nigdy nie była robiona. Dlaczego? Trudno powiedzieć. Można się domyślać, że nie była ona mile widziana, ta wycena, gdyż odbiega ona zdecydowanie od tego, co jest podawane w dokumentach.
Teraz przejdźmy do tego, jaka jest struktura własnościowa Zieleni Miejskiej, bo to muszę wytłumaczyć pewien schemat działania, jak to działa, jakie operacje były przeprowadzone w dwa tysiące dziesiątym roku, w dwa tysiące trzynastym roku. Otóż od dziewięćdziesiątego drugiego roku udział miasta był czterdzieści cztery udziały na sto dwadzieścia sześć, czyli to daje trzydzieści pięć procent całości udziału w firmie. W dwa tysiące jedenastym roku pojawił się wśród udziałowców pan Sarnowski Sławomir. I tu jest dosyć ciekawa sprawa. Jeżeli byśmy zsumowali następną pozycję, znaczy to też oznacza, te trzydzieści pięć procent, że miasto miało trzydzieści pięć procent udziału w wartości przedsiębiorstwa, a przedsiębiorstwo było warte cztery i pół miliona złotych mniej więcej, bo tyle można wycenić jego majątek i jego wartość rynkową. Tak jak widać, miasto ma czterdzieści cztery procent, trzydzieści, czterdzieści cztery udziały, przepraszam, trzydzieści pięć procent wartości e, przedsiębiorstwa. E, w, w, tu osiemnastego lutego dwa tysiące jedenastego dochodzi do pewnej dosyć dziwnej pierwszej operacji, gdzie władze, zarząd spółki pozwala na to, aby e, pan Sarnowski kupił od innych udziałowców udziały. Chodziło o dwadzieścia udziałów, które zarząd spółki, czyli w tym zarządzie jest między innymi przedstawiciel miasta i to jest bardzo ważny element, wyraził zgodę na to, aby wszedł nowy wspólnik. To się wiązało z tym, że dotychczasowi wspólnicy musieli zrezygnować z prawa pierwokupu. Jeżeli mówimy o mieście, to miasto miało prawo wykupić te dodatkowych dwadzieścia udziałów. I w tym momencie, gdyby wykupiło dwadzieścia udziałów, miałoby szesnaście procent dodatkowo do udziału własnego w, w całości przedsiębiorstwa, co oznacza, że całościowy udział miasta byłby pięćdziesiąt jeden procent, czyli przyjęłoby kontrolę nad firmą, której wartość rynkowa jest około cztery i pół miliona złotych i która rocznie ma obrót ponad trzy miliony złotych. Tak jak widać, tu w akcie notarialnym jest zapisane, że żaden ze wspólników nie wyraził chęci skorzystania z prawa pierwokupu. Najważniejszym wspólnikiem, o którego mi tu w tym momencie chodzi, to jest miasto. Miasto nie wyraziło chęci zakupu akcji, znaczy udziałów w spółce, która po pierwsze jest dochodowa, po drugie ma duży majątek. Ciekawa też jest kwota, za którą sprzedano te udziały, a dokładnie szesnaście procent udziałów w spółce pan Sarnowski kupił za czterdzieści osiem tysięcy. Czyli miasto nie zakupiło szesnastu procent udziałów w spółce, która ma obrót, jeszcze raz powtórzę, trzy miliony trzysta rocznie, która ma majątek mniej więcej około cztery i pół miliona, za czterdzieści osiem tysięcy. Jednocześnie to samo miasto zleca tej spółce na przykład administrację cmentarzem za pięćset tysięcy rocznie. Więc bardzo dziwne jest, że za tak no, niedużą kwotę miasto nie chciało przejąć kontroli nad podmiotem, który po pierwsze jest dochodowy, po drugie ma znaczący majątek.
A po trzecie, i tak miasto płaci tej firmie za usługi, które ta firma wykonuje, czyli cmentarze, utrzymanie zieleni. Gdyby to razem policzyć, pewnie by było nawet do miliona złotych rocznie miasto zleca usługi pośrednio zieleni miejskiej. Przechodząc dalej, tak jak mówiłem, jest uchwała zarządu, która potwierdza, że zarząd wyraził zgodę na wstąpienie pana Sarnowskiego i zakup przez niego udziałów od pana Kolczyńskiego, z tego co pamiętam, ale w każdym razie na wstąpienie nowego udziałowca, przy czym miasto i inni wspólnicy zrezygnowali z prawa pierwokupu. Też bardzo dziwna sprawa, bo nie wiadomo dlaczego na tym etapie, kiedy ta operacja sprzedaży tych udziałów było, była, nie, nie dokonano aktualnej wyceny wartości spółki. Bo jeżeli by wykonać taką wartość, wykonać wycenę takiej wartości, a przecież jest nadzór właścicielski, jest, są osoby w Urzędzie Miasta, które powinny dbać o majątek miejski, to przypuszczam, że gdyby taką wycenę zrobić, to wyszłaby ta rzeczywista wartość spółki, co oznaczałoby, że szesnaście procent wartości spółki nie jest warte czterdzieści osiem tysięcy, tylko te szesnaście procent jest warte około miliona złotych. To jest też, miasto pozwoliło na to, aby sprzedano te udziały o, za poważnie zaniżoną wartość rzeczywistą. No i mamy rok dwa tysiące trzynasty. Ten schemat już zaniechania, znaczy rezygnacji z prawa pierwokupu, zaniżonej wartości przedstawiłem. To jest podobny schemat, powtarza się, czyli też wartość udziałów jest dosyć niska. Nadal nie ma wyceny rzeczywistego wartości, rzeczywistej wartości spółki, co miasto nadal tego nie robi jako udziałowiec. Spółka przeprowadza podwyższenie kapitału zakładowego. Ten kapitał zakładowy w postaci trzystu siedemdziesięciu udziałów, także do zakupu tych dodatkowych trzystu siedemdziesięciu udziałów wyemitowanych ma prawo każdy ze wspólników, czyli także ma prawo miasto wykupić te udziały. Te udziały są wyliczone po cenie wyliczonej z dziewięćdziesiątego bodajże trzeciego roku na poziomie pięćset czterdzieści złotych za udział jest liczone. I teraz co się zmienia w strukturze własnościowej? Z chwilą, kiedy zwiększa się ilość udziałów, które tak jak widzimy na początku objął pan Sarnowski za zgodą zarządu, zmniejsza się procentowy udział, yy, znaczy własność miasta w wartości spółki. Yy, Wcześniej, kiedy było tych udziałów sto dwadzieścia sześć, udział procentowy przy czterdziestu czterech udziałach miasta był trzydzieści pięć procent. Z chwilą, kiedy wyemitowano te dodatkowe udziały i pozwolono, żeby zakupiła to osoba inna niż Urząd Miasta, niż miasto Włocławek, udział miasta spadł do dziewięciu procent. Czyli wcześniej mieliśmy trzydzieści pięć procent z czterech i pół miliona, w tej chwili po tej operacji mamy dziewięć procent z czterech i pół miliona. Różnica jest taka, że wcześniej mieliśmy powiedzmy około półtora miliona złotych w postaci udziałów w Zieleni Miejskiej. Po tej operacji i co ważne, rezygnacji z, przez miasto z wyceny aktualnego majątku spółki mamy dziewięć procent z czterech i pół miliona, czyli około czterystu tysięcy. To jest Potwierdzenie w dokumentach, <clears throat> że wspólnicy mają pierwszeństwo w nabyciu nowych udziałów na zasadach określonych w uchwale wspólników, czyli miasto mogło zakupić te udziały, które były nowe emitowane, dodatkowe trzysta siedemdziesiąt udziałów i że wspólnicy mają prawo pierwokupu zgłoszonych do zbycia udziałów, czyli jeżeli te pojawiły się nowe udziały, miasto mogło spokojnie wystąpić z propozycją wykupienia tych udziałów, ale nie wystąpiło. Rada Nadzorcza wyraża zgodę na to, aby pan Sławomir Sarnowski kupił te czterysta trzy udziały. Przypominam też to, że cały czas w Radzie Nadzorczej jest przedstawiciel miasta, który powinien kontrolować interesy miasta w tej Radzie. Następnie prezesem z Zieleni Miejskiej zostanie pani, zostaje pani Katarzyna Chrzanowska i pani Katarzyna Chrzanowska kupuje od pana Sarnowskiego te czterysta trzy udziały, czyli wszystkie udziały, jakie pan Sarnowski miał wcześniej. trzydzieści trzy, które nabył w sumie w dwa tysiące jedenastym roku i trzysta siedemdziesiąt dodatkowo wyemitowanych w dwa tysiące trzynastym roku. Pani Katarzyna Chrzanowska za kwotę dwieście osiemdziesiąt tysięcy w tym momencie staje się właścicielką około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent całości przedsiębiorstwa. Czyli mamy firmę, która, tak jak mówiłem, wykonuje obrót czterysta, znaczy jest warta około cztery i pół milionów, która ma obrotu rocznego około trzy miliony trzysta, która jest stabilna, ma stabilne kontrakty, ma majątek trwały, ma majątek ruchomy i pani Chrzanowska zakupuje większość tej firmy, właściwie praktycznie całą, bo to jest prawie że dziewięćdziesiąt procent udziału w firmie, za kwotę dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Więc to już jest, powiedziałbym, że skandaliczne. Dlatego, że po pierwsze nie ma nadal wyceny, nie ma żądania ze strony miasta, żeby wycenić aktualny majątek spółki, a także nie ma e, żadnego nadzoru właścicielskiego. Firma, która wcześniej miała, w którym mia-, w której miasto miało jakiś udział, e, praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach przeszła w ręce prywatne za zgodą pewną, e, peł-, pewną, znaczy pełną prezydenta i za całkowitym, e, nie wiem, czy specjalnym, czy zamierzonym, czy niespecjalnym e, niepatrzeniem na to, ile miasto na tym straciło. Po tej zmianie właśnie, tak jak widzimy, jest czterysta dziewięćdziesiąt sześć udziałów, miasto ma czterdzieści cztery, pani Chrzanowska ma czterysta trzy udziały. No reszta to są tylko śladowe pracownicy byli lub aktualni Zieleni Miejskiej. Całość akcji wyceniana, całość udziałów jest wyceniana na dwieście sześćdziesiąt siedem tysięcy. No, według mnie i z tego, co się orientowałem wśród osób, które znają się na spółkach z o o, to wartość powinna być taka, jest, jaka wartość rynkowa jest, a wartość rynkowa jest o wiele wyższa tej firmy. Różnica. W dwa tysiące dziesiątym Urząd Miasta miał trzydzieści pięć procent udziałów z majątku firmy, który można wycenić na jakieś cztery i pół miliona złotych. W dwa tysiące trzynastym miał już dziewięć procent udziałów. Te... Przez ten czas miasto nie miało z tego ani zysku, ani dywidendy, ani nie wiem, wpływów od innych udziałowców, żadnego zysku. Po prostu bez żadnego wpływu złotówki do kasy Urzędu Miasta udział miasta spadł z trzydziestu pięciu procent do dziewięciu procent, będący wynikiem zaniechania, rezygnacji z prawa pierwokupu i niechęci do ustalenia, ile rzeczywiście w danym momencie spółka Zieleń Miejska była warta. No i teraz pytania, właściwie problemy związane z tymi transakcjami, a dokładniej. Dlaczego zaniżona jest wartość spółki? Bo wartość spółki zdecydowanie jest zaniżona w stosunku do tego, ile jest warta. Zresztą wystarczy, że policzymy zakład pogrzebowy, który ma obrót milion trzysta. Wiemy, jak ten zakład wygląda, bo widzieliśmy go przecież na jakichś tam folderach, reklamach i tak dalej. Więc jest to na pewno więcej warte niż podawane w dokumentach. Dlaczego nie ma kontroli nad majątkiem miejskim, szczególnie ze strony prezydenta? Zaniżona wartość także transakcji sprzedaży kupna udziałów, dlatego że od każdej transakcji kupna-sprzedaży powinna być, powinien być zapłacony podatek. Ten podatek powinien zapłacony być od wartości rzeczywistej towaru, który sprzedajemy. Jak wiemy, jeżeli, nie wiem, kupujemy samochód i zaniżymy wartość na umowie tego samochodu, to Urząd Skarbowy do nas przyjdzie i będzie chciał różnicę do wartości rynkowej tego samochodu. To jest podobna sytuacja. Więc to zaniżenie wartości podatku należnego od transakcji nastąpiło. To jeszcze jest jedna rzecz, wycena gruntu. Ta wycena w dokumentach podawana to jest siedemdziesiąt osiem tysięcy. Przypuszczalnie miasto pobiera takie, takie podatki od nieruchomości przy tej zaniżonej wartości tej działki, która tam jest. Ta działka w użytkowaniu wieczystym, z tego co się orientuję, na pewno jest warta więcej. Jest to działka przy ulicy Wienieckiej, jak wiemy, dosyć duża, z zabudową i na pewno ta wartość tej działki jest o wiele wyższa. Pytanie dla pana Pałuckiego z kolei. Dlaczego przed operacjami właśnie zakupu, sprzedaży udziałów nie dokonano wyceny ich wartości? Dlatego, że wiedział jako zwierzchnik przedstawiciela w Radzie Nadzorczej, czyli pana Boczarskiego, który tam był wtedy przedstawicielem miasta w Radzie Nadzorczej, że następuje przekazywanie udziałów między wspólnikami, między nowymi udziałowcami. Przecież dokładnie o tym wiedział. Dlatego dlaczego nigdy nie postarano się ustalić, jaka jest rzeczywista wartość tych udziałów, dlatego że każda taka operacja była szkodliwa dla miasta. Dlaczego miast, dla miasta? Dlaczego miasto rezygnowało z prawa pierwokupu udziałów? Przecież mogło kupić te udziały. W tym momencie przejąć więc większość, większość w firmie, której i tak zleca usługi za o wiele większe kwoty. Pierwsza transakcja była na czterdzieści osiem tysięcy, dotycząca szesnastu procent udziałów, a miasto dziesięciokrotnie więcej płaciło Zieleni Miejskiej za administrację cmentarzami, więc za drobną kwotę miasto mogło przejąć całkowicie kontrolę nad tą firmą. No i dlaczego nadzór właścicielski miasta nie monitoruje wartości spółki? Przecież udziały jest to jakiś majątek miasta. Miasto powinno cały czas wiedzieć, ile ma pieniędzy w tym majątku. Jeżeli bazuje się na wycenie sprzed iluś tam lat, to nie wiemy dokładnie, jaka wartość tego majątku jest na dzień bieżący. Takie zaniedbania nastąpiły. No i jeszcze jedne pytania, bo pani Chrzanowska pojawia się nie pierwszy raz.
Chciałbym się spytać, czy pani Chrzanowska to jest ta sama pani Chrzanowska, która w dwa tysiące dziesiątym roku otrzymała na nią lub na bliskiego członka jej rodziny lokal komunalny, bodajże M pięć w bloku, bo to była dosyć głośna sprawa taka przedwyborcza w dwa tysiące dziesiątym roku. Czy to jest ta sama osoba? Bo jeżeli ona mieszka w tym lokalu komunalnym, czy ona, czy ktoś bliski dostał ten lokal komunalny, to jak to jest możliwe, że trzy cztery lata później ma dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych zapłacone gotówką, żeby kupić udziały od pana Sarnowskiego? Bo jeżeli osoba e, wydaje taką kwotę pieniędzy, a myślę, że w ciągu paru lat ciężko takie pieniądze odłożyć, to jednak te dwieście osiemdziesiąt tysięcy, co jest napisane w akcie notarialnym, zapłaciła e, gotówką. No i inna sprawa. Pana, pani Chrzanowska jest także osobą, która pojawia się w kontekście wpisów w internecie, które pojawiały się, pojawiały się chyba bodajże w dwa tysiące dziewiątym albo dwa tysiące dziesiątym roku, które były obraźliwe w stosunku do radnego tam Chmielewskiego i radnego Stelmasika. Policja po dwóch latach ustaliła, że osobą, która te wpisy w internecie robiła, to była właśnie pani Chrzanowska. Więc to jest osoba, która była zawsze oddana panu, panu Pałuckiemu, w sensie e, atakowała jego opozycję i to potwierdzenie daje w internecie. E, a także, no nie jestem pewien, ale dlatego pytanie do prezydenta, czy to jest ta sama osoba, która była e, powodem dyskusji na temat przydziału tego dosyć atrakcyjnego mieszkania komunalnego, socjalnego zasobów miejskich. No, wynikiem tych pytań jest finalne pytanie. Jakie stosunki łączą pana z panią Chrzanowską? No bo jeżeli jest to osoba, która prezydent przez swojego przedstawiciela w Radzie Nadzorczej wie, że ma zostać prezesem Zieleni Miejskiej, który potem prezydent wie, że może wykupić większość tej firmy za kwotę mm, niższą niż wartość tego przedsiębiorstwa, to jakie stosunki łączą pana z panią Chrzanowską? Czy jest, są to, jest to osoba całkowicie obca, czy, czy są to jakieś